Blair chodził nerwowo po wnętrzu niewielkiej budy. Rzucał przelotne, urywane i niepewne spojrzenia na czterech towarzyszących mu mężczyzn. Byli to Barclay, sześć stóp wzrostu i ponad sto dziewięćdziesiąt funtów wagi. McCready, olbrzym z brązu. Doktor Cooper, niski, ale krępy, potężny. I Benning, pięć stóp, dziesięć cali stalowej siły. Blair przycupnął skulony pod przeciwległą ścianą wschodniego schowka. Narzędzia zwalone na kupę pośrodku podłogi obok pieca ogrzewczego tworzyły wysepkę oddzielającą uwięzionego od czterech przybyłych. Panicznie wystraszony, dygocząc nerwowo, biolog zaciskał kościste dłonie. Wyblakłe oczy migotały niespokojnie, a łysa, piegowata głowa poruszała się szybko jak u ptaka. Nie chcę, żeby tu ktokolwiek przychodził. Sam będę sobie gotował. Rzucił szorstko i nerwowo. Kinner może być sobie człowiekiem, ale ja w to nie wierzę. Zamierzam wydostać się stąd i nie będę jadł tego, co mi przyślecie. Chcę konserwy, zamknięte puszki. W porządku, Blair. Przyniesiemy ci je dziś wieczorem, obiecał Barclay. Masz węgiel, a ogień się już rozpala. Barclay ruszył naprzód. Jeszcze tylko... Blair natychmiast popędził w najdalszy kąt. Wynoś się! Krzyknął. Trzymaj się ode mnie z daleka, ty potworze! Mały biolog wrzeszczał, próbując wydrapać dziurę w ścianie budy. Trzymaj się ode mnie z daleka! Nie zbliżaj się! Nie dam się wchłonąć! Nie dam! Barclay cofnął się. Zostaw go, Bar. Doktor Cooper potrząsnął głową. Będzie mu łatwiej uporać się z tym samemu. Myślę, że musimy zaryglować drzwi. Czterech mężczyzn skierowało się do wyjścia. Benning i Barclay zabrali się wprawnie do pracy. Na Antarktydzie nie używano zamków, nie były potrzebne. Jednak po obu stronach futryny drzwi wkręcono masywne śruby, a między nimi przeciągnięto naprężoną samolotową linkę sterowniczą. Barclay przystąpił do pracy ze świdrem i piłą otwornicą. Niebawem wyciął w drzwiach klapę, po odchyleniu której można było podawać potrzebne rzeczy bez rozmontowywania całego zabezpieczenia. Trzy potężne zawiasy wyjęte ze skrzyni dostawczej, dwa skoble i podwójne trzycalowe zawleczki zabezpieczały ją przed otwarciem od wewnątrz. Blair poruszał się nerwowo po wnętrzu. Przeciągnął coś w stronę drzwi, ciężko dysząc i mamrocząc zapamiętale jakieś szalone przekleństwa. Barclay otworzył klapę i zajrzał do środka.
Doktor Cooper spoglądał mu przez ramię. Blair przesunął ciężką pryczę pod drzwi. Teraz bez jego udziału nie będzie można ich otworzyć. Nie wiem, czy ten biedak nie ma racji, westchnął McCready. Jeżeli wydostanie się na zewnątrz, będzie dążył do zabicia nas wszystkich możliwie jak najszybciej, a my nie mamy na to ochoty. Ale po naszej stronie drzwi jest jeszcze ktoś gorszy niż szalony morderca. Jeżeli któryś z tych dwóch miałby wydostać się na swobodę, wtedy ja rozwalę te wszystkie zabezpieczenia. Dasz mi znać, a pokażę ci, jak je szybko zdjąć, uśmiechnął się Barclay. Wracajmy, rzucił. Słońce, chociaż już od dwóch godzin znajdowało się poniżej linii horyzontu, wciąż malowało północny widnokrąg wszystkimi kolorami tęczy. Połacie nawianego śniegu przesunęło się w kierunku północnym i pod łukiem płonących barw iskrzyły się milionem odbitych blasków. Niskie, okrągłe białe kopce na północnym horyzoncie pozwalały zauważyć, że góry magnetyczne ledwie wystają ponad rozległą śnieżną płaszczyznę. Maleńkie wiry podrywane wiatrem śniegu ześlizgiwały się z nart, kiedy zmierzali w stronę odległego o dwie mile głównego obozowiska. Cienka, jak pajęcza nić kratownica masztu radiowego wznosiła się chudą, czarną iglicą na tle bieli antarktycznego lądu. Śnieg pod nartami przypominał drobny piasek o twardych ziarenkach. Przyszła wiosna, powiedział z goryczą Benning, ale mamy uciechę. Tak czekałem, żeby się wydostać z tej przeklętej lodowej dziury. Na twoim miejscu teraz bym nie próbował, mruknął Barclay. Faceci, którzy wyruszą stąd w ciągu najbliższych dni, nie będą zbyt popularni. Jak się miewa twój pies, doktorze Cooper? Spytał McCready. Czy są już jakieś wyniki? Po trzydziestu godzinach? Dobrze by było. Zrobiłem mu dzisiaj zastrzyk z mojej własnej krwi. Przypuszczam, że będę potrzebować jeszcze z pięć dni. Za mało wiem na pewno, żeby skończyć wcześniej. Zastanawiam się, czy Conant, gdyby uległ przemianie, ostrzegłby nas zaraz po ucieczce stwora. Czy nie czekałby, aż stwór miałby realną szansę się zestalić? Dopóki nie obudzilibyśmy się sami? Spytał wolno McCready. Stwór jest egoistą. Nie sądzisz chyba, że wyglądał na obdarzonego poczuciem jakiejś wyższej sprawiedliwości? Zapytał doktor Cooper. Każda jego część stanowi całość, całość samą dla siebie. Gdyby Conant uległ przemianie, musiałby tak postąpić, chcąc ratować własną skórę. Ale uczucia Conanta pozostały niezmienione. Są więc doskonale skopiowane lub są jego własnymi uczuciami. Oczywiście imitacja Conanta, doskonale naśladująca jego uczucia, zachowywałaby się dokładnie tak, jak on sam.
Zaraz, czy Norris albo Van nie mogliby poddać Conanta jakiemuś testowi? Jeżeli stwór jest inteligentniejszy niż ludzie, powinien lepiej znać się na fizyce niż Conant, a oni by to wychwycili, zaproponował Barclay. Ale nie wtedy, jeżeli odczytuje myśli, potrząsnął przecząco głową znużony Cooper. Nie można zastawić na niego pułapki. Van proponował to już wczoraj wieczorem. Miał nadzieję uzyskać w ten sposób odpowiedź na niektóre istotne dla niego pytania z dziedziny fizyki. Ten pomysł wyprawy czterech uczyni życie szczęśliwszym, powiedział Benning, spoglądając na towarzyszy. Każdy pilnuje pozostałych, żeby upewnić się, czy nie robią czegoś dziwnego. Czyż nie możemy stać się grupą ufających sobie ludzi? Żaden nie spuszcza z oka sąsiadów, dając najwspanialszy pokaz wiary i zaufania. Zaczynam rozumieć, co miał na myśli Conant, mówiąc, szkoda, że nie możecie zobaczyć waszych oczu. Cały czas wszyscy na to cierpimy. Każdy z was rozgląda się dokoła z wyrazem twarzy mówiącym, ciekaw jestem, czy reszta to. Nawiasem mówiąc, nie wykluczam siebie. O ile mi wiadomo, zwierzę nie żyje, z lekkim zastrzeżeniem, jeśli idzie o Conanta. Nikt inny nie jest podejrzany, oświadczył McCready. Polecenie zawsze czwórki to jedynie środek ostrożności. Czekam, aż Gary zrobi z tego czwórkę na jednej pryczy, westchnął Barclay. Myślałem sobie, że nie miałem dotąd ani odrobiny intymności, no ale od tamtego polecenia... Nikt nie obserwował przebiegu testu z większym napięciem niż Conant. Mała sterylna probówka wypełniona do połowy cieczą koloru słomkowego. Jedna, dwie, trzy, cztery, pięć kropli czystego roztworu, który doktor Cooper przygotował z kropli krwi pobranej z ręki Conanta. Probówka została dokładnie wstrząśnięta, a potem umieszczona w zlewce z czystą, ciepłą wodą. Termometr odczytywał ciepłotę krwi. Niewielki termostat klekotał hałaśliwie, elektryczny grzejnik rozżarzył się z chwilą, gdy delikatnie zamigotały światełka. Potem zaczęły tworzyć się nieduże białe plamki osadu, który strącał się w przezroczystej słomkowej cieczy. O Boże! Krzyknął Conant i opadł ciężko na pryczę, łkając jak dziecko. Sześć dni, szlochał. Sześć dni zastanawiałem się, czy ten cholerny test skłamie. Gary przysunął się bezgłośnie i położył dłoń na plecach fizyka. Nie mógł skłamać, powiedział doktor Cooper. Pies był uodporniony na krew ludzką i surowica zareagowała. A więc on jest w porządku? Westchnął ciężko Norris. To znaczy, że stwór nie żyje. Jest martwy na zawsze. On jest człowiekiem, stanowczo oświadczył Cooper, a zwierzę nie żyje.
Kinner wybuchnął histerycznym śmiechem. McCready odwrócił się w jego stronę i uderzył go w twarz. Metodycznie, po dwa razy w każdy policzek. Kucharz śmiał się, dławił, przez chwilę krzyczał, a potem usiadł wyprostowany, rozcierając policzki i niewyraźnie mamrocząc słowa podziękowania. Bałem się, o Boże, jak ja się bałem, powiedział. Myślisz ty, małpo, że mnie? Sądzisz może, że Conan się nie bał? Zaśmiał się urywanie Norris. Budynek administracji ożywił się nagle. Słychać było śmiechy. Ludzie zgromadzeni wokół Conanta rozprawiali niepotrzebnie gromkim głosem, podnieceni, pełni wigoru, odprężeni i na powrót przyjaźni. Ktoś nagle rzucił propozycję i kilkanaście osób ruszyło po narty. Blair. Blair mógłby już dojść do siebie. Doktor Cooper krzątał się przy swoich próbówkach i badał roztwory, jeszcze zaaferowany, ale z uczuciem ulgi. Za drzwiami ruszyła do budy Blaira wyprawa uspokojonych, odprężonych mężczyzn. Hałaśliwie kłapały narty. W głębi korytarza psy, które ogarnął również nastrój ulgi i podniecenia, podniosły zaraz wrzaskotliwy skowyt. Doktor Cooper krzątał się nadal przy próbówkach. Siadł na brzegu pryczy z dwiema próbówkami wypełnionymi słomkową cieczą i strąconym, bielejącym osadem. Twarz miał bielszą niż zawartość próbówek, a oczy szeroko otwarte z przerażenia. Milczał. Po policzkach spływały łzy. Pierwszy spostrzegł to McCready. Poczuł, jak lodowaty nóż mrozi mu pierś i przeszywa serce. Doktor Cooper podniósł wzrok. Gary, zawołał ochrypłym głosem. Gary, na miłość boską, chodź tutaj. Komandor Gary podszedł szybko do niego. W budynku administracyjnym zapadło nagle milczenie. Conan spojrzał w górę i zdrętwiały wstał z krzesła. Gary, strąca się również tkanka potwora. To niczego nie dowodzi. Niczego poza tym, poza tym, że pies był także uodporniony na krew potwora. Znaczy to, że jedna z dwóch składowych krwi, jeden z nas, ty czy ja, Gary, jeden z nas jest potworem. Bar, zawróć ludzi, zanim powiedzą Blairowi. Odezwał się spokojnie McCready. Barclay podszedł do drzwi. Jego krzyki ledwie docierały do znajdujących się wewnątrz, milczących w napięciu mężczyzn. Wkrótce Barclay był z powrotem. Już idą, powiedział. Nie mówiłem im, dlaczego mają wracać. Powiedziałem tylko, że doktor Cooper tak kazał. McCready, westchnął Gary. Niech Bóg cię wspomaga. Teraz ty dowodzisz. Ja nie mogę.
Olbrzym z brązu powoli skłonił głowę, patrząc swymi głęboko osadzonymi oczami na komandora Gary'ego. Ja mogę nim być, dodał Gary. Wiem, że nie jestem, ale w żaden sposób nie mogę tego dowieść. Test doktora Coopera zawiódł. Ale doktor Cooper wykazał jego bezużyteczność, podczas gdy niewykazanie byłoby korzystne dla potwora. Dowodziłoby, że jest istotą ludzką. Cooper kołysał się powoli na pryczy. Wiem, że jestem człowiekiem i również nie potrafię tego udowodnić, powiedział. Jeden z nas dwóch kłamie, ponieważ test kłamać nie może i wskazuje na któregoś z nas. Udowodniłem nieskuteczność testu, co chyba dowodzi, że jestem człowiekiem. Gary dostarczył teraz argumentu, który dowodzi mego człowieczeństwa, a będąc potworem nie zrobiłby tego. I tak w kółko bez końca. Głowa doktora Coopera, a potem szyja i ramiona zaczęły zataczać powolne kręgi w rytm słów. Nagle padł na wznak na pryczę, rycząc ze śmiechu. Test wcale nie musi dowodzić, że jeden z nas jest potworem. Wcale nie musi tego dowodzić. <laughs> Zaśmiewał się Cooper. Jeżeli by wszyscy byli potworami, reakcja byłaby taka sama. Wszyscy jesteśmy potworami. Wszyscy. Conant i Gary i ja. I wy wszyscy. MacReady, odezwał się łagodnie Van Wal, jasnobrody pierwszy pilot. Studiowałeś medycynę, zanim zająłeś się meteorologią, zgadza się? Czy potrafisz przeprowadzić jakiś test? MacReady podszedł powoli do Coopera. Wyjął mu z ręki strzykawkę i umył ją dokładnie w dziewięćdziesięciopięcioprocentowym alkoholu. Gary siedział na brzegu pryczy, tępym wyrazem twarzy i beznamiętnie obserwował Coopera i MacReady'ego. Może być tak, jak powiedział Cooper, westchnął MacReady. Mógłbyś mi pomóc, Van? Dziękuję ci. Wbił igłę w udo Coopera. Śmiech mężczyzny nie ustawał, tylko przechodził powoli w tłumione łkanie. Później, kiedy zaczęła działać morfina, doktor zapadł w głęboki sen. MacReady odwrócił się. Ludzie, którzy wyszli wcześniej do Blaira, stali w przeciwległym końcu pomieszczenia. Z ich nart spływał topniejący śnieg. Twarze mieli śnieżno-białe. Conant w jednej i w drugiej ręce trzymał zapalone papierosy. Tego z prawej pociągał i nieobecny myślami gapił się w podłogę. Żar drugiego, tego w lewej, przyciągnął nagle jego uwagę. Spojrzał na niedopałek, a potem tępo wpatrywał się przez chwilę w drugi. Wreszcie rzucił jednego i zgniótł obcasem. Doktor Cooper mógł mieć rację, powtórzył MacReady. Wiem, że jestem człowiekiem, ale oczywiście nie potrafię tego udowodnić. Powtórzę test dla własnej satysfakcji. Ci spośród was, którzy chcą, mogą zrobić to samo.
Dwie minuty potem McCready trzymał już próbówkę z białym osadem, wytrącającym się powoli z surowicy o słomkowej barwie. Reaguje również na krew ludzką, powiedział. Zatem obaj nie są potworami. Nigdy nie uważałem, że są, westchnął Van Wal. Potworowi by to nie odpowiadało. Gdybyśmy wiedzieli, moglibyśmy ich zgładzić. Jak sądzisz, dlaczego potwór nas nie zabił? Chyba jest na wolności. McCready parsknął głośnym śmiechem. Potem śmiał się już ciszej. To proste, drogi Watsonie. Potwór chce mieć do dyspozycji żywe organizmy. Wyraźnie nie może ożywić martwego ciała. Po prostu czeka. Czeka, aż nadarzy się sposobność. Nas, którzy pozostaliśmy ludźmi, trzyma w rezerwie. Ej, tam, Mac! Mógłbym się dowiedzieć, czy jestem potworem? Wzdrygnął się gwałtownie Kinner. Mógłbym wiedzieć, czy potwór już mną zawładnął? O Boże, ja już mogę być potworem! Dowiesz się, odpowiedział McCready. Ale my się nie dowiemy. Norris śmiał się gwałtownie, na pół histerycznie. McCready spoglądał na fiolkę z resztką surowicy. Jest jedna rzecz, do której ta przeklęta ciecz się nadaje, powiedział po namyśle. Clark, czy pomożecie mi z vanem? Reszta niech lepiej się trzyma razem. Pilnujcie się nawzajem, dodał z goryczą. Uważajcie, żebyście nie wpadli w jakąś kabałę. McCready ruszył korytarzem w kierunku psiego obozu. Za nim podążali Clark i Van Wal. Potrzebujesz więcej surowicy? Pytał Clark. McCready potrząsnął przecząco głową. Trzeba więcej testów, odparł. Mamy jeszcze cztery krowy, byka i prawie siedemdziesiąt psów. Ta surowica reaguje tylko na krew ludzką i potworów. McCready wrócił do budynku administracyjnego i podszedł w milczeniu do umywalki. Po chwili dołączyli do niego Clark i Van Wal. Usta Clarka poruszał nerwowy tik, który przeszedł nagle w nieoczekiwany, szyderczy śmiech. Co robiliście? Wybuchnął nagle Conant. Dalsze szczepionki? Szczepionki! <laughs> Haha, jasne, szczepionki! Parsknął Clark. Ten potwór ma swoją logikę, powiedział dobitnie Van Wal. Nasz uodporniony pies był całkiem w porządku. Pobraliśmy nawet trochę więcej surowicy do testów, ale nie będziemy już ich przeprowadzać. Nie możesz użyć krwi któregoś z ludzi do doświadczeń z innym psem? Zaczął Norris. Nie mamy więcej psów, powiedział łagodnie McCready. Ani bydła, dodał. Nie mamy więcej psów? Dziwił się Benning, siadając powoli. Stają się obrzydliwe, kiedy zaczynają się zmieniać. Tak powoli, uściślił Van Wal. To żelastwo do śmiertelnego rażenia prądem, które ty, Barclay, skonstruowałeś, działa bardzo szybko. Został tylko jeden pies, ten uodporniony. Potwór zostawił go nam, abyśmy mogli pobawić się tym naszym testem.
Reszta... Van Wal wzruszył ramionami i wytarł ręce. Bydło! Wykrzyknął Kinner. Równie paskudnie. Prześliczna reakcja. Bydło wygląda piekielnie zabawnie, kiedy zaczyna się stapianie. Zwierzę skrępowane łańcuchami albo postronkami nie może podjąć szybkiej ucieczki i musi nastąpić upodabnianie. Kinner wstał powoli, rozglądając się gwałtownie dookoła. Zatrzymał się cały czas w okropnych drgawkach przy stojącym w kuchni blaszanym wiadrze. Powolutku, krok za krokiem wycofywał się w stronę drzwi. W milczeniu otwierał i zamykał usta, jak ryba wyrzucona z wody. Mleko! Trudem łapał oddech. Doiłem godzinę temu! Wybuchnął przeraźliwym krzykiem, dając nura przez drzwi. Znalazł się na zewnątrz na lodowej pokrywie bez skafandra, bez grubej odzieży. Van Wal przez chwilę patrzył za nim w zamyśleniu. Chyba zupełnie oszalał, odezwał się wreszcie. Ale może też być uciekającym potworem. Nie ma nart. Weźcie palnik na wypadek. Pościg za Kinnerem pomógł im. To trzeba było zrobić. Trzech mężczyzn, którzy pozostali, wymiotowało. Norris leżał płasko na wznak. Twarz miał zielonkawą, nieruchomy wzrok wbił w prycze nad sobą. Mac, od jak dawna krowy nie są już krowami? Brady wzruszył rozpaczliwie ramionami. Trzymając niewielką próbkę z surowicą, podszedł do wiadra z mlekiem i zabrał się do pracy. Mleko zabarwiło surowicę, nie pozwalając na pewną ocenę. W końcu umieścił próbówkę w stojaku. Kręcił głową. Test jest negatywny, powiedział. Co oznacza, że albo w czasie dojenia były krowami, albo jako doskonałe imitacje dawały zupełnie normalne mleko. Cooper wiercił się niespokojnie i wydawał przez sen odgłosy bulgotania, coś pośredniego między chrapaniem a śmiechem. Zebrani w milczeniu utkwili w nim wzrok. Czyżby na potwora morfina? Zaczął pytać. Bóg raczy wiedzieć. Lady wzruszył ramionami. Działa na wszystkie ziemskie zwierzęta, które znam. Mac! Conant uniósł nagle głowę. Psy musiały połknąć kawałki potwora i to je zabiło. Znajdowały się tam, gdzie i potwór. Ja byłem zamknięty. Czy to nie dowodzi? Przykro mi, potrząsnął przecząco głową Van Wal. Ale to nie dowodzi, kim ty jesteś. Dowodzi tylko, czego nie zrobiłeś. Istotnie nie dowodzi, westchnął McCready. Jesteśmy bezradni, ponieważ za mało wiemy, a ze zdenerwowania nie myślimy logicznie.
Zamknięty. Czy obserwowaliście kiedykolwiek białe ciałko krwi przedostające się przez ściankę naczynia krwionośnego? Nie? Wysuwa niby nóżkę i już jest po przeciwnej stronie ścianki. O, jęknął Van Wal. Bydło zaczęło się roztapiać, zgadza się? Mogło się roztopić i w postaci nitki cieczy przesączyłoby się pod drzwiami i zestaliło ponownie po drugiej stronie. Liny, o te to by nic nie pomogły. Dopiero w czymś szczelnie zamkniętym albo jeżeli przestrzelisz zwierzęciu serce, zaczął McCready, a ono nie umrze, znaczy, że jest potworem. To najlepszy test, jaki przychodzi mi do głowy na poczekaniu. Nie ma żadnych psów ani żadnego bydła, odparł spokojnie Gary. Teraz musi upodabniać się do ludzi. Trzymanie pod kluczem na nic się tu zda. Twój test mógłby zdać egzamin, Mac, ale obawiam się, że trudno go stosować wobec ludzi. Clark podniósł wzrok z nad kuchennego pieca, gdy strzepując z ubrań nawiany przez wiatr śnieg, chodzili Van Wal, Barclay, McCready i Benning. Pozostali, stłoczeni w budynku administracyjnym, zajmowali się różnymi czynnościami. Grali w szachy, pokera, czytali. Ralsen naprawiał na stole sanie. Van i Norris, głowa przy głowie, śledzili dane magnetyczne. Harvey odczytywał półgłosem tabelę. Doktor Cooper pochrapywał cicho na pryczy. Gary pracował z Duttonem nad plikiem wiadomości radiowych. Zajmowali kąt łóżka Duttona i niewielki skrawek stolika pod radio. Conant wykorzystywał część stołu na studiowanie arkuszy danych dotyczących promieniowania kosmicznego. Pomimo zamkniętych podwójnych drzwi, z korytarza całkiem wyraźnie dobiegał głos Kinnera. Clark trzasnął kociołkiem o piec kuchenny i przywołał gestem McCready'ego. Meteorolog podszedł do niego. Nie mam nic przeciwko temu cholernemu gotowaniu, odezwał się zdenerwowany Clark. Ale może jest jakiś sposób na uciszenie tego drania. Wszyscy zgodziliśmy się co do tego, że byłoby bezpiecznie ulokować go w kosmicznym domu. Kinnera? McCready kiwnął głową w stronę drzwi. Obawiam się, że nie. Mogę podać mu narkotyk, jednak nie dysponujemy nieograniczonym zapasem morfiny. Po prostu histeryzuje, nie grozi mu niebezpieczeństwo utraty zmysłów. Ale nam zaczyna grozić. Przez półtorej godziny byłeś na zewnątrz. Trwa to nieprzerwanie od prawie czterech godzin. Wszystko ma swoje granice. Gary przechadzał się powoli. McCready dostrzegł na moment w oczach Clarka dziki błysk strachu, a nawet przerażenia. Zdał sobie sprawę, że jego oczy w tej samej chwili musiały zdradzać to samo. Tak, Gary, to znaczy Gary albo Cooper, był na pewno potworem. Gdybyś mógł przestać, Mac, byłoby to bardzo rozsądne. Odparł spokojnie Gary. W tym pomieszczeniu sytuacja jest i tak dosyć napięta. Zgodziliśmy się, że tamto miejsce byłoby dla Kinnera dobre, ponieważ wszyscy inni w obozie są pod stałą obserwacją. Gary z lekka zadrżał. Spróbuj na litość boską, spróbuj wymyślić jakiś skuteczny test.
Pod obserwacją czy nie, każdy jest spięty, westchnął McCready. Blair zablokował klapę tak, że teraz się nie otworzy. Mówi, że ma dosyć żarcia i nie przestaje wrzeszczeć. Wynoście się, wynoście się, jesteście potworami! Ja nie dam się wchłonąć! Nie, powiem wszystko ludziom, jak tu przyjdą. Wynoście się! Wobec tego odeszliśmy. Nie ma innego testu? Błagał Gary. McCready wzruszył ramionami. Cooper miał całkowitą rację, powiedział. Próba krwi mogłaby być absolutnie rozstrzygająca, gdyby nie doszło do zakażenia. Ale jedyny pies, który pozostał, jest teraz odporny. A chemikalia, testy chemiczne? Nasza chemia nie da sobie z tym rady. McCready zaprzeczył ruchem głowy. Próbowałem z mikroskopem, jak wiesz. Pies, potwór i prawdziwy pies były identyczne, taknął Gary. Ale musisz działać dalej. Co będziemy robili po obiedzie? Van Wal przyłączył się do nich w milczeniu. Spanie na zmianę, powiedział. Połowa śpi, połowa czuwa. Ciekaw jestem, ilu z nas to potwory. Wszystkie psy nimi były. Wydawało się nam, że jesteśmy bezpieczni, ale jakoś padło na Coopera albo na ciebie. Oczy Van Wala błyszczały niepokojąco. On może owładnął wami wszystkimi. Wszystkimi oprócz mnie, a ja będę się tylko przyglądał i dziwował. Nie, to niemożliwe. Rzucilibyście się wtedy na mnie. Byłbym bezradny. My, istoty ludzkie, chyba na razie jakoś zachowujemy przewagę liczebną, ale... Tu przerwał. Robisz teraz to, o co miał do mnie żal Norris, zaśmiał się McCready. Pozostawiasz sprawę w zawieszeniu. Jeżeli ktoś jeszcze ulegnie przemianie, zachwieje się równowaga sił. Ten stwór nie walczy. Nie sądzę, aby kiedykolwiek walczył. To musi być stworzenie spokojne na swój własny, niepowtarzalny sposób. Nigdy nie musiał walczyć, ponieważ zawsze osiągał swój cel inaczej. Usta Van Wala wykrzywił brzydki grymas. Sugerujesz zatem, że może być tak, iż on już ma przewagę liczebną, tylko po prostu czeka? Powiedział. Oni wszyscy, może i wy wszyscy czekacie, aż ja, ostatni z ludzi, utracę czujność we śnie. Mac, zauważyłeś ich spojrzenia, to jak wszyscy na nas patrzą? Nie siedziałeś tutaj przez cztery godziny, kiedy oczy wszystkich ważyły informacje o tym, że jeden z nas, Cooper albo ja, jest na pewno potworem, a może obydwaj, westchnął Gary. Czy moglibyście uciszyć tego typa? Powtórzył swoją prośbę Clark. Można od tego zbzikować. Każcie mu być ciszej. Wciąż się modli? Pytał McCready. Owszem, jęknął Clark. Nie przerwał ani na sekundę. Nie mam nic przeciwko temu, żeby się modlił, jeśli przynosi mu to ulgę, ale on wyje, wyśpiewuje psalmy i hymny, wykrzykuje modlitwy. Myśli chyba, że Bóg go dobrze nie słyszy z tak daleka.
Być może Bóg nie słyszy, odkrzyknął Barclay. Inaczej zrobiłby coś z tym potworem z piekła rodem. Ktoś spróbuje przeprowadzić ten test, o którym wspominałeś, jeżeli się go nie powstrzyma, oświadczył groźnie Clark. Myślę, że cios tasakiem w głowę byłby tak samo dobrym testem jak kula w serce. Wracaj do swojego gotowania. Zobaczę, co da się zrobić. Może znajdę coś w szafkach. McCready przeszedł powoli w kąt pomieszczenia, gdzie znajdowała się apteczka Coopera. Trzy wysokie szafki z surowych desek, z czego dwie zamknięte na klucz, stanowiły obozowy skład leków. Dwanaście lat temu McCready uzyskał dyplom lekarza i kiedy zaczął praktykę lekarską, skierowano go na meteorologię. Cooper był człowiekiem kompetentnym, dokładnie i w sposób nowoczesny znającym swój zawód. Ponad połowa dostępnych lekarstw była całkowicie nieznana McCready'emu. Zastosowanie wielu spośród pozostałych musiałby sobie przypomnieć. Nie było tu ogromnej biblioteki lekarskiej ani roczników czasopism, w których mógłby przeczytać to, co zapomniał. Informacje o podstawowych, prostych dla Coopera rzeczach nie zasługiwały na włączenie do skromnej biblioteki, którą meteorolog zmuszony był się zadowolić. Książki są ciężkie, a każdy gram tego, co tu się znalazło, musiało być dostarczone drogą powietrzną. McCready, mając nadzieję, że robi dobrze, wybrał jakiś barbituran. Barclay i Van Wal udali się razem z nim. W wielkim magnesie nikt nigdy i nigdzie nie chodził samotnie. Ralsen uprzątnął sanie, a fizycy przesunęli stół. Przerwano grę w pokera. Clark nakładał potrawy. Dzwonienie łyżek i tłumione odgłosy jedzenia stanowiły jedyną oznakę życia w tym pomieszczeniu. Kiedy trójka wróciła, nie padło żadne słowo. Jedynie wszystkie oczy skierowały się na nich badawczo, a szczęki poruszały się mechanicznie.